Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę z podsumowaniem czytelniczym miesiąca sierpnia. W sierpniu udało mi się przeczytać chyba pięć książek i wszystkie to były dobre książki. Tak więc miałam dobre, wakacyjne, czytelnicze wybory. Jakie to były książki? Posłuchajcie. Pierwszą książką była Historia na śmierć i życie Wojciecha Tochmana. To jest najnowsza książka tego autora. Książka, od której nie oderwiecie się. To jest historia kobiety, która, dziewczyny w zasadzie młodej, która dostała dożywocie w latach dziewięćdziesiątych, kiedy to została oskarżona o no, współudział w morderstwie. Być może pamiętacie takie wydarzenie, kiedy to trójka maturzystów pojawia się w mieszkaniu u pewnej kobiety, pod oczywiście pretekstem jakimś. No i tam dokonują rabunku i dokonują morderstwa w sposób dosyć okrutny. Dziewczyna, która razem z tymi chłopakami do mieszkania tej kobiety przychodzi, tak naprawdę nie, nie znajduje się w, w momencie morderstwa w tym samym pokoju. Ona chodzi po mieszkaniu, zagląda tu i tu, żeby coś zabrać z tego mieszkania. Natomiast słyszy za ścianą odgłosy, no, jakiejś szamotaniny, krzyki kobiety, ale niczemu nie zapobiega, nie próbuje w jakikolwiek sposób zareagować. Dostaje dożywocie. No oni również zostają skazani. Wojciech Tochman próbuje w tej książce, takie ja mam wrażenie, wybielić nieco obraz tej kobiety. No i jest to dosyć ciężki temat, bo oni nie szli do tego mieszkania z zamiarem morderstwa. To stało się nagle, to, to po prostu tam się stało, na miejscu. No ale z drugiej strony ta dziewczyna niczemu nie, czy też nikomu nie przeciwstawiła się, nie zareagowała, nie powiedziała dość, nie, nie wparowała do pokoju i, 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 nie, i nie powiedziała, nie krzyknęła, przestańcie, co robicie. Kiedy ona weszła do pokoju, tamta kobieta już nie żyła. E, miejsce zbrodni było, no wyglądało dosyć przerażająco.
No i fakt, że to była maturzystka, też jakby zaważył na tym, że no, została potraktowana przez sędziów surowo, też ze względu właśnie na ten młody wiek, że w tej młodej dziewczynie mogły e, takie, takie jakieś instynkty mordercze zadziałać. No i, i padł ten wyrok dożywocia. Wstrząsająca książka, ale myślę, że ocenę tej dziewczyny należy zostawić no, każdemu z Was, jeśli, jeśli po tę książkę sięgniecie, ją przeczytacie i będziecie chcieli wyrobić sobie własną opinię. To, to jest bardzo ciężki temat. To są y, historie, no, które dotyczą czyjegoś być albo nie być, które ym, to są sytuacje, które zaważają na życiu, ym, no, w tym przypadku bardzo młodych osób. Przeczytajcie historię Na śmierć i życie i, i napiszcie, co o tej książce sądzicie, a jeśli już ją czytaliście, no to, no to również w komentarzu napiszcie. Kolejna książka to jest książka Niny Majewskiej-Braun z Powstania do Auschwitz. Jeśli oglądacie ten kanał już od jakiegoś czasu, wiecie, że ja lubię historie wojenne, a tutaj mamy historię warszawskiej rodziny, która y, mieszka w tymże właśnie mieście, y, która żyje sobie spokojnie, normalnie, no do momentu, aż wybucha druga wojna światowa i wtedy wszystko się zmienia. To jest rodzina, której codziennością zaczynają być strzelaniny, łapanki. To jest rodzina, która mieszka w mieście, gdzie wybucha powstanie. No i ta codzienność powstańcza również dotyka członków tej rodziny. No i pojawia się tutaj również Auschwitz jako ostateczne miejsce. Też wstrząsająca historia. No, on, one są zawsze, te, takie historie są zawsze dosyć przejmujące, bo po prostu są prawdziwe. Tutaj również mamy zdjęcia, fotografie, które też przemawiają bardzo do czytelnika, bo są to y, fotografie, y, które zachowały się z tych czasów jeszcze przedwojennych, gdzie możemy zobaczyć właśnie tę rodzinę, która spaceruje po parku, y, czy no, oddaje się takim codziennym, codziennym <laughs> sytuacjom. I są też fotografie już czasów wojny, jakieś zebrania w bramach domów, gdzie ludzie się spotykali, przekazywali sobie informacje i tak dalej. Jeśli lubicie wojenne historie, to, to polecam Wam tę książkę Z powstania do Auschwitz. Kolejna książka to Czerwona Królowa. Ta książka, która jest pierwszą częścią trylogii, w skład której wchodzi również, nie mogę sobie z tymi książkami poradzić, Czarna Wilczyca i Biały Król. Czarna Wilczyca cały czas jest w trakcie czytania przeze mnie. Natomiast co mogę powiedzieć o Czerwonej Królowej? Bardzo mi się ta książka podobała. To jest książka z wydawnictwa S Q N. Ja te książki od wydawnictwa otrzymałam. E, bardzo spodobała mi się bohaterka w tej książce. E, I myślę, że ona mm, no, może ująć każdego czytelnika. Antonia Scott, która nie jest policjantką, która nie jest detektywem, ale pomaga hiszpańskiej policji w rozwiązywaniu bardzo skomplikowanych, bardzo trudnych kryminalnych zagadek. A pomaga z tego względu, że jest piekielnie inteligentna, ma nieprzeciętny iloraz inteligencji, potrafi kojarzyć w pewien sposób różne fakty, no przez co jej em, opinia jest bardzo dla hiszpańskiej policji ważna. Ona tutaj w tej książce mm, tworzy taki zgrany duet z pewnym inspektorem, który jest trochę takim <laughs> no śmiesz-, poci-, może nie śmiesznym, pociesznym facetem, no z doświadczeniem zawodowym, ale też z pewnym bagażem doświadczeń życiowych. No i oni razem fantastycznie się uzupełniają jako para w tymże właśnie zawodowym życiu. Seria tych książek to, to hiszpańska seria thrillerów. Ja, ja tych książek za thrillery nie uważam, to są dla mnie po prostu kryminały. No ale to każdy ma <laughs> inne odczucia. No ja mam takie, ale bardzo, bardzo Wam tę książkę polecam. Czerwoną Królową i, i pozostałe. Książka kolejna, którą na wakacjach przeczytałam, a być może nie powinnam, <laughs> to jest Śmierć allinclusive, jak Polacy umierają na wakacjach. Dlaczego nie powinnam? Bo to są y, reportaże o ludziach, y, czy też o rodzinach y, tych ludzi, którzy na wakacje wyjechali i którzy, którzy nigdy z tych wakacji nie wrócili. Bądź wrócili no, w jakikolwiek, w prze-, czy też w przeróżny sposób poturbowani, zdrowotnie, czy też no, psychicznie. I to są historie prawdziwe Polaków, którzy mm, pojechali, bo zaufali biurom podróży, bo urzekły ich kolorowe fotografie z, z katalogów. No i niestety na tych wakacjach coś się stało. To jest przypadek mm, ludzi, którzy usiedli na drewnianej ławce gdzieś na plaży z pięknym widokiem i ta ławka się załamała, spadła, konstrukcja jej była y, niestabilna. To jest historia chłopaka, który mm, przemierzał y, no, takie dosyć niedostępne tereny, aczkolwiek mm, no, reklamowane, polecane przez turystów mm, i, i zaginął. Nie jest odnaleziony do dnia dzisiejszego. To są historie osób, które no, których udziałem stały się pożary w Grecji. I, i to, jak oni no, musieli uciekać, zostawić wszystko i uciekać z hotelu, z plaży i tak dalej. Jak nie wszystkim się to udało. Przejmujące bardzo, bardzo te historie są takie e, no, emocjonalnie e, gdzieś tam wstrząsające. No i, i tak naprawdę są przestrogą, e, aby nie do końca wierzyć e, biurom podróży, bo tutaj też są opisane e, później wszystkie te sytuacje, jakie, mm, jakie miały miejsce po wypadku i jak zachowywali się rezydenci, jak, jak właściciele biura podróży zachowywali się, jak, no jak byli no nie w porządku wobec, wobec swoich klientów. Nie polecam przed wyjazdem na wakacje, ale gdzieś tam w jakieś jesienne wieczory, czy też zimowe, um, można sobie je przeczytać. Chociaż dlaczego tak chwilę wstrzymałam się, bo, e, bo w sumie zimą też można lecieć do ciepłych krajów. Czyli co, w zasadzie nie ma dobrego czasu na przeczytanie tej książki? Nie, myślę, że jest, bo to, to, to książka przestroga. Magdy Mieśnik i Piotra Mieśnika, Śmierć allinclusive. I książka, którą ja y, planowałam na tych wakacjach przeczytać i udało mi się i, i byłam zachwycona. To jest Żmijowisko Wojciecha Chmielarza. Rewelacyjna książka. To jest taki rasowy, mięsisty kryminał z bardzo e, wyraziście zarysowanymi e, bohaterami. Z wątkami, które wydawałoby się na początku jakoś tak mieszają się między sobą, ale one mm, później znajdują, znajdują ujście i, i wyjaśnia nam się tak wiele rzeczy, a już w ogóle zakończenie to jest mistrzostwo świata. A wiem, że jest też serial. Serial czy nie, no serial chyba, tak, serial Żmijowisko na podstawie książki. Nie oglądałam, nie wiem jaki jest film, ale jakoś chyba niespecjalnie będę też do, do filmu sięgała i nie będę go, go, go oglądała, bo chyba już kiedyś wspominałam, że nie lubię oglądać filmów, które są ekranizacją książek. No zresztą nieważne. To nie jest nowa książka Chmielarza, więc możliwe jest, że większość z Was wie mniej więcej o co, o co chodzi. To jest agroturystyka nad jeziorem, agroturystyka o nazwie Żmijowisko i tam ginie mm, dziewczyna, młoda dziewczyna.
Rodzina i znajomi są zaangażowani w jej poszukiwania, ona się nie odnajduje. I tutaj przeplatają się takie wątki, które mają miejsce w teraźniejszości, mają miejsce wcześniej, przed tym wydarzeniem i również po zaginięciu tejże dziewczyny. No ale tak jak mówię, zakończenie wymiata. Ja pamiętam, że je czytałam na plaży dosłownie z wypiekami na twarzy i to nie były, i, i to nie był efekt jakby gorąca, tylko tych emocji, które tam strasznie tak są skumulowane na końcu tej książki. Napiszcie, jakie wy mieliście odczucia po przeczytaniu tej książki. No tutaj zdecydowanie Chmielarz zyskał ponownie moją sympatię, bo ja wspominałam, że stracił ją po książce swojej najnowszej Za granicą. No, Żmijowisko jest, jest mistrzostwem. Może powiem tylko, wspomnę, co czytam teraz, a czytam Katarzynę Zyskowską oczywiście, bo jestem zakochana w tej autorce. Czytam w ostatnim czasie, no w zasadzie jej książki jedną po drugiej, a w tym momencie czytam Zanim. To jest historia Marii Skłodowskiej. I w ostatnim filmie, w Book Haulu, nie pokazałam jednej książki. Zapomniałam o niej. To jest książka Pocztówka. Taka również książka znalazła się na moich półkach i oczywiście dotyczy ona rodziny żydowskiej i historii tej rodziny w czasie, w czasie drugiej wojny światowej. To kto czytał, to też niech może napisze coś na temat pocztówki. I chciałam Wam pokazać jeszcze jedną książkę, mój najświeższy nabytek. To jest Beskid Beskitu. Jak wiecie, ja Beskid Niski uwielbiam i, i ta książka będzie jakoś takie szczególne miejsce zajmowała u mnie tutaj na półkach, a też dlatego, że miałam przyjemność poznać jej autorkę, Manię Strzelecką, która jest niesamowicie taką ciepłą, bardzo miłą osobą. No i książki o Beskidzie dla dzieci, które napisała, są no, no w zasadzie są chyba jedynymi, a może jedynymi książkami o Beskidzie dla dzieci, napisane w taki właśnie sposób i mają przepiękne grafiki, przepiękne, sama okładka jest cudowna. Jeśli znacie Manię Strzelecką, jeśli znacie Beskid Beskitu, jest też Beskid Zimą i teraz ostatnia, najnowsza książka Nikifor, to, to napiszcie, co, co sądzicie o tych książkach, co sądzicie o tych grafikach, o tych ilustracjach. Na dzisiaj to wszystko. Ja Was zapraszam serdecznie do oglądania poprzednich filmów, do subskrybowania tego kanału, do zaglądnięcia na mój Instagram Magiel Książkowy, tam mnie również znajdziecie. I do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!